Cześć, z tej strony Michał i zapraszam Was na kolejny odcinek D J Pro T V. Dzisiaj coś naprawdę wyjątkowego, najnowsze dziecko nowej marki AlphaTheta, mikser EUPHONIA, czy też może bardziej po polsku EUPHONIA. Myślę, że te nazwy będę sobie dzisiaj stosował zamiennie. O tych wszystkich zmianach związanych z wejściem brandu AlphaTheta i kontynuacją dorobku marki Pioneer D J mówiliśmy sobie nieco więcej przy okazji recenzji AlphaTheta Omnis Duo. Jak widać, firma nie spoczywa na laurach i cały czas prze do, do przodu, proponując nowe produkty z segmentów do tej pory tak naprawdę niezdobytych. Dlaczego niezdobytych? Myślę, że do tej pory takim chyba najbardziej znanym mikserem wykonanym w tym stylu był Rane dwadzieścia piętnaście. Mam nadzieję, że nie pomyliłem tych numerków. Sprzęcik, który już około dziesięciu lat jest na rynku i pewnie swoich użytkowników, gdzieś tam fanów miał, natomiast nie był to zdecydowanie sprzęt dla każdego. Być może, tak jak w przypadku D J M V dziesięć, który raczej pozycjonowałem w momencie premiery jako konkurenta i próbę zdobycia tego segmentu użytkowników Model One, to się okazało, że sprzęt trochę stał się bardziej popularny. Jeśli taki gracz jak Pioneer D J czy w tej chwili AlphaTheta wchodzi w taki segment, to trafia on do nieco szerszego grona użytkowników, zaczął się pojawiać w klubach, na eventach, no i e, stał się trochę po prostu bardziej popularny niż zakładałem. Mam nadzieję, że też tak się wydarzy tutaj, że wiele osób, które w ogóle nie wpadłoby na to, że można w taki sposób grać, z takiego sprzętu korzystać, też się może do tego przekona, a jest tu naprawdę sporo rzeczy wykonanych inaczej. Z mm, rzeczy, których nie widać, tak sobie zaczniemy od, od tyłu. Mamy tutaj logo firmy Rupert Neve Design z informacją o tym, że w środku znajduje się transformator zaprojektowany przez tę firmę. Firma znana z, przede wszystkim ze świata studyjnego, specjalizująca się w high-endowych mikserach, przedwzmacniaczach i takich właśnie studyjnych komponentach. Co jest tu właśnie nietypowego, że w sekcji Master mamy transformator audio, który zajmuje się właśnie miksowaniem, przetwarzaniem tego dźwięku, taką analogowym feelingiem. Kiedy właśnie mamy transformator, to te sygnały się tam wysycają ten rdzeń i powoduje to, że ten dźwięk się w lepszy sposób łączy. Do tego pojawiają się te właśnie przyjemne, ciepłe, parzyste, harmoniczne, które powodują, że ten dźwięk się właśnie taki wydaje ciepły, analogowy, no i jeszcze lepiej nam się właśnie on to wszystko łączy. Coś, co chyba jeszcze w żadnym sprzęcie D J-skim się nie pojawiło. No i tutaj w, w takich moich tutaj pierwszych testach rzeczywiście jest coś specjalnego w tym sprzęcie, to oczywiście bardzo ciężko będzie przekazać w takim tutaj nagraniu. Druga bardzo fajna rzecz, coś, o co się bardzo martwiłem w momencie, kiedy widziałem tylko zdjęcia i filmy z tym sprzętem, to te boczki drewniane. Tu już nie ma Jak to się mówi, nie ma lipy, jak to było w przypadku Opus Quada, w którym ten udawane drewno w formie tych plastikowych paneli troszkę mnie tam kuło w oczy, to tutaj naprawdę się postarano i no, ciężko byłoby sobie tak naprawdę tej klasy sprzęt wyobrazić, żeby to było tutaj jakieś udawane drewno. Też jak się przyjrzymy tutaj jego konstrukcji, to widzimy tutaj taki miks właśnie tego, co, co mieliśmy wcześniej. Mocne tutaj podobieństwa widać do D J M V dziesięć, między innymi wskaźniki wysterowania tutaj w tych kolorach właśnie pomarańczowym, białym, czerwonym są dosyć podobne do tego, co było w V dziesięć. Te przyciski od włączenia tutaj słuchawek, pewne takie właśnie elementy są zaczerpnięte z D J M V dziesięć. Z kolei tą inspirację Opus Quadem widzimy w tym, w tych miedzianych tutaj wykończeniach na, na tych potencjometrach izolatora i, i tłumików kanałowych. Więc mamy taki właśnie fajny miks różnych rozwiązań z wcześniejszych modeli, ale tym razem już to naprawdę wydaje mi się bardzo spójne i nie można się do tego przyczepić. Nie widać tutaj żadnych jakichś takich niedoróbek. Rzeczywiście wszystko tutaj fajnie wykonane. Góra wykonana w takim piano blacku, co, co gdzieś tam się spotykało w C D-kach. Dół z kolei metalowa, matowa płyta i to wszystko właśnie bardzo fajnie, spójnie wygląda. Jeśli chodzi o samą konstrukcję miksera, to tym razem nie mogę powiedzieć, że mamy tutaj klasyczny czterokanałowy mikser, bo tu raczej jest wszystko, wszystko prawie że, że odwrotnie, ale są oczywiście pewne standardowe rozwiązania. W każdym kanale mamy przełącznik właśnie wyboru źródła, czyli między wejściem gramofonowym phono, line, digital, wejściem cyfrowym z C D-ków, jak i cyfrowe wejście z wbudowanej karty dźwiękowej, gdzie sobie możemy podłączyć komputer i grać z programów takich jak Rekordbox czy Serato. Poniżej już taki właśnie trochę ze względu na tą nieco inaczej zbudowaną konstrukcję, gdzie on jest nieco szerszy niż głębszy. Mamy tutaj podział na te dwa rzędy. Z lewej strony mamy regulację trim, czyli czułości wejścia, oraz potencjometr send, czyli wysyłka do wbudowanego lub też zewnętrznego efektora. Po drugiej stronie natomiast trzypunktowa korekcja, wysokie, średnie, niskie. To zupełnie tutaj klasycznie wykonane. Natomiast jak widzimy, te cap fadery są już troszkę innym stylu wykonane. Nie przypomina to tego, co było w Pionierze, też jest troszkę inaczej wykonane niż w AlphaTheta Omis Duo, ale bardzo, bardzo fajnie. No i na dole duży tutaj tłumik kanałowy, oczywiście nie, nie, nie pionowy, tylko obrotowy, z tym właśnie miedzianym wykończeniem, w takim bardzo, bardzo oldschoolowym rozwiązaniu. To jest takie troszkę gumowane, więc rzeczywiście tutaj się fajnie trzyma, nic się tutaj nie ślizga. No i też z tego, co, co, co widziałem już tam w materiałach producenta, jest to takie rozwiązanie, że Wykonując szybki ruch, ten potencjometr pracuje tak naprawdę z niewielkim oporem, natomiast wykonując powolny ruch, taki opór się gdzieś tam dodatkowy pojawia, jakby taka głowica olejowa wideo, która ma nam jeszcze trochę upłynnić to, to, to miksowanie. Takich sekcji mamy cztery, bo jest to czterokanałowy mikser. Po lewej stronie tej sekcji, właśnie tej dolnej miksera, mamy sekcję mikrofonu, prosty przełącznik tutaj włączenia oraz funkcji talkover z diodą wskazującą sposób pracy, głośność tego mikrofonu, jak i prosta korekcja wysokiej, niskie częstotliwości dla mikrofonu. Po drugiej stronie sekcja od góry, tutaj sekcja odsłuchu B U F z takimi malutkimi tutaj potencjometrami od korekcji niskich i wysokich częstotliwości oraz głośność samego odsłuchu, słuchawko-, odsłuchu głośnikowego. Poniżej właśnie sekcja słuchawkowa z analogowym włącznikiem trybu pracy między mono, split a stereo. Coś, co już we współczesnych mikserach jest rzadko spotykane, najczęściej mamy to w formie właśnie gdzieś tam ukryte w menu konfiguracyjnym. I normalne dwa potencjometry z pełnego odsłuchu słuchawkowego, czyli regulacja między Q a master oraz regulacja głośności słuchawek oraz dwa gniazda słuchawkowe, duży i mały jack, coś co już tak naprawdę stało się standardem. No i na górze tak naprawdę najciekawsze rzeczy, które w tym mikserze znajdziemy. Przede wszystkim od lewej strony taki rzecz, która zwraca uwagę, czyli trzy duże potencjometry od korektora izolatora. Izolatora dlatego, że mamy tutaj tłumienie poszczególnych pasm, czyli wysokich, średnich i niskich do minus nieskończoności, czyli tak naprawdę w tej pozycji, kiedy sobie tutaj puścimy dźwięk, to, to tu widzimy sygnał wchodzi, ale na wyjście master nic nie wychodzi. Dopiero kiedy odkręcimy dane pasmo, dopiero wtedy jakieś tutaj się dźwięki pojawiają. Nad nimi mamy trzy takie duże przyciski send. Do czegoż one służą? W momencie, kiedy mamy tutaj w pozycji zero, to nic się nie dzieje. Natomiast jeśli odkręcę pasmo wybrane powyżej, powyżej tego zera, to zaświeca nam się tutaj dioda, co wskazuje na to, że sygnał z tego pasma jest kierowany do efektora. Czyli nie tylko możemy cały kanał wysłać za pomocą tych tutaj potencjometrów send do efektora, ale też możemy dane pasmo z sekcji master wysłać i w ten sposób sobie taki kreatywny zastosować to w naszym miksowaniu. Jeśli chodzi o właśnie o efektor, do którego w tej chwili przechodzimy, to mamy taką, powiedziałoby się, dosyć klasyczną, znaną z wcześniejszych sprzętów mikserów marki Pioneer D J konstrukcję, ale nieco innym charakterze. Po pierwsze, mamy dużo mniej efektów. Tu mamy filtr górno-przepustowy oraz dalej tak naprawdę efekty, które wszystkie oscylują koło delaya, echo oraz reverbów. Delay, tap, echo, echo verb, reverb, shimmer i wyjście external, czyli pętla efektowa dla zewnętrznego efektora.
E, co dalej? E, tutaj też nie mamy już tego takiego enkodera bez końca do regulacji time, jak i tych przełączników do zmiany podziałów rytmicznych, czyli wszystko mamy na jednym potencjometrze, który oferuje takie tutaj podziały rytmiczne jak cały bit, czyli jeden na jeden, jedna druga, jedna czwarta, jedna ósma, jedna szesnasta. Z rzeczy bardzo ciekawych, które się tutaj pojawiły, to w momencie, kiedy właśnie pracujemy sobie na efektach, które z tych efektów, z tych podziałów rytmicznych korzystają, słychać i czuć takie tutaj ewidentne zapadki na tych punktach takich krytycznych. Natomiast w momencie, kiedy przejdziemy sobie do na przykład reverbu, który nie pracuje na żadnym tak naprawdę konkretnym podziale rytmicznym, ten potencjometr nagle staje się płynnie pracujący w całym zakresie i nie ma tych zapadek. Bardzo jestem ciekaw, jak jest to wykonane. Jest to coś dosyć podobnego do tego, co mamy w D J M A dziewięć, czyli ta funkcja Center Lock, kiedy to właśnie włączoną tą funkcją Center Lock, robiąc szybki ruch do zera w przypadku używania Color F X-a, zatrzymujemy się w tej pozycji zero. Jeśli chcemy pójść dalej, to musimy takim drugim ruchem ruszyć dalej lub też sobie możemy to wyłączyć i wtedy tego nie mamy. Tutaj bardzo ciekaw jestem, czy to jest wykonane w jakiś sposób mechaniczny, magnetyczny, czy w inny. No i dalej dwa, dwa potencjometry. Pierwszy parametr. Parametr tak naprawdę w większości tych wypadków, tych efektów typu echo delay, to jest jakby to ta pętla sprzężenia zwrotnego, czyli ile tego sygnału wraca, czyli jak bardzo on nam się gdzieś tam wzajemnie zapętla i jak długo ten dźwięk wpuszczony do tego efektora zaczyna wybrzmiewać. No i return level, czyli regulacja jakby głośności sygnału powracającego z, z, z efektora, czyli taka sama jak tutaj mamy wysyłkę, to mamy takie rozwiązanie z typowych mikrofonowo-studyjnych mikserów obsługi efektora, czyli nie jak w przypadku tych D J-skich gier cały sygnał wysyłamy sobie do tego efektora, tylko tutaj sobie właśnie tu mamy wysyłki, którymi sobie regulujemy, ile sygnału jest wysłane do efektora, a tutaj głośność jego powrotu. Jeśli chodzi o pętlę efektową drugą, czyli tą na wyjściu master, to mamy tutaj taki przycisk od aktywacji właśnie tej pętli efektowej. Poniżej tego efektora mamy coś, co jest y, zwykle najbardziej przykuwa naszą uwagę. Chciałoby się powiedzieć kolorowy dotykowy wyświetlacz, ale nie, nie jest on dotykowy, to tylko jest wyświetlacz. Całą obsługę wykonujemy sobie tutaj za pomocą y, przycisków na nim, jeśli chcemy coś zrobić, a tak naprawdę służy on nam przede wszystkim jako wskaźnik. Wskaźnik taki udający wskaźnik analogowy. A nie wiem, jak to widać na filmie, ale w takim e, widoku na żywo naprawdę sprawia on bardzo analogowe wrażenie. E, jakby to rzeczywiście była wskazówka gdzieś tam pracująca, a nie taki cyfrowy, szybki, tylko z takim właśnie fajnym, e, płynnym sposobem pracy.
W tym trybie, bo mamy dwa tryby, to mamy taki normalny, który nam pokazuje poszczególne kanały oraz ten właśnie analizator widma, który ma nam ułatwiać jakby miksowanie. W tym trybie mamy możliwość podglądu tak naprawdę naraz wszystkich czterech kanałów. Każdy z kanałów otrzymuje inny kolor wskazóweczki. Niebieska, pomarańczowa, zielona i taka różowo-fioletowa, więc możemy sobie w bardzo szybki sposób orientować się, gdzie jaką głośność mamy. Oraz oczywiście tutaj jeszcze jest wskaźnik mastera na osobnym wskaźniku. No i w, w, jeszcze sobie tutaj możemy wejść oczywiście w takie dodatkowe menu Utility do konfiguracji tutaj właśnie podstawowych funkcji samego miksera. Wychodzimy tabem oraz jeszcze mamy regulację jasności samego ekranu. Czas na podsumowanie. Tak jak wspomniałem na wstępie, AlphaTheta EUPHONIA to sprzęt zdecydowanie nie dla każdego, sprzęt naprawdę wyjątkowy. To nie ma być nowy klubowy standard, to ma być próba sięgnięcia po nowy, niezagospodarowany przez tą firmę do tej pory segment rynku, takich właśnie osób, które nie szukają jakichś kosmicznych możliwości, miliona efektów, bajerów, tylko prostego miksowania, bezkompromisowego podejścia do jakości wykonania, do jakości dźwięku i maksymalnej płynności tych właśnie miksów. Jak widzimy po zdjęciach takich promocyjnych, najczęściej są zestawione z gramofonami, bo tam właśnie taką formę grania mamy. Nie do końca wiem, jakby w jakim segmencie tutaj muzycznym by się on najlepiej nadawał. Nie mam na to za bardzo pomysłu, ale, ale na pewno ci, którym to będzie pasowało, już o tym wiedzą.
Jeśli chodzi o moje uwagi, to taką jedyna rzecz, która mi się tutaj nie podoba i której mi tutaj brakuje, to brakuje tutaj filtrów. Do tych potencjometrów obrotowych głośności też przydałby się drugi potencjometr, w którym byśmy sobie sterowali częstotliwością odcięcia filtra, aby też zagospodarować taką właśnie przestrzeń, gdzie, gdzie sobie niektórzy lubią właśnie w ten sposób sobie miksować. Chyba Erick Morillo korzystał z tego typu rozwiązań i też takie filtry mieliśmy w tym właśnie wspomnianym przeze mnie na wstępie Rainie dwadzieścia piętnaście. Więc to jedyna taka moja uwaga. Jeśli chodzi o design, wszystko zdecydowanie na plus, krok w dobrą stronę, prawdziwe drzewo, żadnych tutaj dziwnych wymysłów, tylko klasyczny, minimalistyczny design. W przypadku Omnis Duo wiele osób mówi, że on wygląda jak zabawka, natomiast jak się okazuje, jak mamy go na miejscu w sklepie, to praktycznie każdy, kto przychodzi, zobaczy, że go na żywo, mówi, że na, na żywo wygląda zdecydowanie lepiej niż na zdjęciach, czyli jak się okazuje, nie wszystko e, można na zdjęciach dobrze oddać. Osobiście czekam na kolejne produkty marki AlphaTheta, a najbardziej na te topowe modele. Jeśli pojawi się tak naprawdę nowy odtwarzacz, następca C D J trzy tysiące czy jakiegoś nowego miksera, to myślę, że wszyscy sceptycy zamilkną, no bo się okaże, że po prostu wszyscy się gremialnie przesiadają na nowe modele. Jeśli chodzi o dzisiaj, to chyba już wszystko. Jeśli macie jakieś pytania, sugestie, zapraszam do sekcji komentarzy. Jeśli się podobało i dotrwaliście do końca, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku D J Pro T V.